Dlaczego Grabowski i Kita nie walczą na K S W, a może będą walczyli?
E, Nie sądzę, aby Kita kiedykolwiek walczył na K S W, gdyż nie do końca podobają nam się walki tego zawodnika, a to też jest istotne i zawsze o tym mówiliśmy. E, Ostatnia walka potwierdziła, że, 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 że nie jest to człowiek, który...
Ale to trochę z winy chyba rywala, nie? Ten siedzący koń trochę dał dupy, że tak powiem.
To, to, to... Ta, ta zachowawczość mi się wydawała, że ja go też rozumiem, on trochę przegrał i, i nie chciał sobie pozwolić na kolejną przegraną i bardzo dobrze, ale, ale jakby nie ukrywaliśmy, ten zawodnik nas nie interesuje. Damian Grabowski nas bardzo interesuje. Ostatnio w tym, w tej super grafice takiej trzy po pięć na M M A, tak, która jest na Roksach, czytałem to oświadczenie, że chcą przygotować zawodników na starty za granicą, oni ich nie będą w żaden sposób ograniczać. No to ja oficjalnie zapraszam do współpracy Damiana Grabowskiego. I teraz ciekawe, czy nie będzie cichych pstryczków, wiesz, jak u nich zawalczysz, to już u nas nie zawalczysz, nie? Zobaczymy, na ile ta otwartość, demokracja jest prawdziwa. Zapraszam Damiana Grabowskiego do Federacji K S W, jest świetnym zawodnikiem, e, chętnie mm, e, zakontraktujemy walkę dla niego, aczkolwiek myślę, że teraz e, powrócił do Bellatora i tam będzie układał sobie zawodą e, swoją karierę przez najbliższy czas. Natomiast tak, ten zawodnik interesuje nas i mówiłem też o tym wielokrotnie.
Popek na K S W. Możliwe, niemożliwe.
No, myśleliśmy o tym. I to, i to by była taka ciekawa, no, taka ciekawa, która mogłaby przyciągnąć jeszcze zupełnie innych ludzi, którzy, którzy o tym M M A nie słyszeli albo nigdy się nie, tym nie zainteresowali.
No właśnie, bo to jest taka postać kontrowersyjna dość.
Mm, też dość wyrazista postać na obczyźnie, mówię tutaj o Anglii. Natomiast też postać obarczona problemami prawnymi. I, i, i rzeczywiście raz kiedyś już byliśmy bliscy, żeby takie rozmowy zacząć, ale akurat to był okres, kiedy kolega tam Popek się ukrywał, czy tam nie wiem do końca o co chodzi w, w tych tematach. Natomiast, natomiast no, nie byliśmy w stanie na drodze formalnej zawiązać tej współpracy. Natomiast tak, nie jest to super zawodnik M M A, ale bardzo ciekawa, wyrazista postać, takich też szukamy.
Koksu na K S W. Jest możliwość czy nie? Wiesz, o kogo mówię, czy nie?
Tak, o Burnejce.
<laughs> Nie, no tak dokładnie. Nie, nie ma lipy, że tak powiem.
Słuchaj, no, musiałby być trochę twardziejszy, żeby bić się na K S W.
Czyli na razie nie. Ale on versus Pudzian nie widzi, nie wydaje ci się, że to było ciekawe?
Nie, no, ja, ja, ja nie jestem ciekawe na pewno, no wiesz, no Górniak versus Mroczek też by było ciekawe, ale to chyba albo Mroczek versus...
Albo Mroczek versus Mroczek. Walka o cichopek.
Ale to, ale to nie, ale to nie o to chodzi chyba. My, ja nie wiem, czy, czy, czy Burneika się potrafi bić. Wiem, że jest dobrze zbudowanym kolesiem, ale wiesz, bo przepaść pomiędzy strongmanem a zawodnikiem M M A jest dużo mniejsza niż między kulturystą a, a zawodnikiem M M A, bo kulturysta ma przede wszystkim ładnie wyglądać, tak? On nawet nie musi tych ciężarów dużych dźwigać, musi jeść stejki i być duży, no.
Taki.
To nie o to chodzi w walce, tak? Ja myślę, że wszystko to, co czyni go lepszym w tym, czym jest dobry, czyni go słabszym w tym, czym prawdopodobnie byłby zły, czyli w M M A.